Witam bardzo serdecznie na konferencji po meczu dziewiątej kolejki czwartej Ligi Podlaskiej Tur Bielsk Podlaski Czarni Czarna Białostocka. Tur wygrał cztery do dwóch i o komentarz poproszę trenera gości pana Mateusza Woronieckiego.
Ciężko mi na razie opanować emocje, jakie są we mnie, bo jestem wściekły. Dlatego, że dawno w taki sposób nie roztrwoniliśmy potencjału i zaliczki, jaką mieliśmy. Myślę, że pierwsza połowa, która się skończyła naszym prowadzeniem, okej, po, po bramce, można powiedzieć, troszkę przypadkowej, ale wynikającej też z dobrego, efektywnego pressingu na bramkarza. A umówmy się, pierwsza połowa powinna się skończyć naszym wyższym prowadzeniem, bo sytuacje, jakie wy-, nie, jakich nie wykorzystaliśmy, plus bardzo dobra dyspozycja bramkarza, która doprowadziły do tego, że schodziliśmy z wynikiem jeden zero. Wiedziałem, że druga połowa będzie zupełnie inaczej wyglądała, ale nie spodziewałem się, że aż tak się to zmieni wszystko. No ale, ale zdołaliśmy wynik podwyższyć. No i niestety nastała sześćdziesiąta czwarta minuta, kiedy, kiedy e, gra nam się posypała, przestaliśmy e, powiedzmy kontrolować czy, czy, czy dotrzymywać kroku gospodarzom, zwłaszcza w środku pola. Popełniliśmy katastrofalne my błędy, ale uważamy wszyscy, bo obejrzeliśmy to od razu na, na powtórce z transmisji, że bramka na dwa dwa padła ze spalonego, więc w takim momencie jak się dostaje, dostaje gola przy, nazwijmy to, poprawnym zachowaniu linii defensywnej, która zostawiła zawodnika na pozycji spalonej, wkradł, wkradła się nerwowość, wkradły się nerwy, które zaczęły dominować w naszej grze, zamiast spokój, który przez tą godzinę można było dojrzeć w naszych poczynia-, poczynaniach. No i za chwilę Tur poszedł za ciosem. Niefortunna interwencja obrońcy, który twierdzi, wydaje mi się, że jest blisko prawdy albo całkowicie mówi, ma rację, że, że wybił czysto piłkę, zawodnik w niego wpadł. No cóż, sędzia zagwizdał rzut wolny z, z osiemnastego metra, po rykoszecie piłka wpada do bramki, więc jakby szczęście zupełnie się odwróciło od naszej drużyny i Tur to skrzętnie wykorzystał.
Czwartej bramki już nie liczę, bo już to, co grając dziesiątkę z, ze środkowym obrońcą w linii ataku, gdzieś tam szybka kontra drużyny Tura i, i, i cztery dwa, to, to jakby nie ma większego znaczenia dla obrazu całego meczu. Uważam, że pierwsza stracona bramka po naszym błędzie, gdzie obrońcy nie, nie zrobili głębi, zadecydowała o tym, że Tur złapał wiatr w żagle. Potem ta, ta nerwowa sytuacja i nerwowy czas, kiedy, kiedy i my, i sędziowie nie opanowali sytuacji na boisku, spowodowały, że wyjeżdżamy bez punktu niestety i zostaje mi tylko pogratulować przeciwnikom zwycięstwa i życzyć powodzenia i spotykamy się na wiosnę w Czarnej na rewanżu. Dziękuję.
I o komentarz poproszę pana Dariusza Szklarzewskiego, trenera Tura.
Dobry wieczór Państwu. Dziękuję, Mateusz, za gratulacje. Nie ułożył się dla nas ten mecz po naszej myśli. Kuriozalnie stracona bramka już w trzeciej minucie spowodowała to, że nie potrafiliśmy uchwycić swojego rytmu. Mieliśmy taki problem mentalny, nie potrafiliśmy wrócić do meczu i można powiedzieć, że Czarna Białostocka w pierwszej połowie była lepszą drużyną od nas. Tak jak powiedziałem, mecz się nie układał, nie potrafiliśmy tego na nowo poukładać. Na szczęście gdzieś tam w szatni w przerwie meczu porozmawialiśmy. Powiedzieliśmy, że jak odpowiednio zareagujemy, to jesteśmy spokojnie w stanie odwrócić losy tego spotkania. I tak też było. Cieszy mnie bardzo ta reakcja, bo w szatni można dużo mówić, na odprawie można dużo opowiadać, a i tak na boisko wychodzą zawodnicy i to oni muszą w odpowiedni sposób zareagować i dzisiaj, dzisiaj tak się stało, a to wcale nie jest łatwe, bo tak naprawdę jak spojrzymy na nasz skład, bardzo dużo młodzieży, nie, albo może inaczej, sporo niedoświadczonych zawodników, więc w takich trudnych sytuacjach, jak gdzieś ten mecz się nie układa, brakuje takiego doświadczenia, takiego wyrachowania zimnej krwi, gdzieś tego charakteru. Na szczęście dzisiaj drużyna pokazała, że, że jest w stanie w takich momentach też zareagować. Ja dodam też, że graliśmy bez dwóch bardzo ważnych dla nas zawodników, bez Patryka Niemczynowicza i Patryka Stypułkowskiego. Ile oni znaczą dla drużyny, to chyba nie muszę nikogo przekonywać, bo każdy to doskonale wie, a mimo to drużyna stanęła na wysokości zadania, także jeszcze raz gratuluję drużynie przede wszystkim reakcji w drugiej połowie. Dobre zmiany, po raz kolejny zmiennicy wchodzący w trakcie meczu pomagają drużynie i to mnie też niezmiernie cieszy. Dziękuję.